Poczekajcie. Zdecydujmy, kto zacznie. Entliczek, pętliczek i bum! Mam szczęście. Pierwsza otworzę sejf. Wow, ale ze mnie farciara. Nie dość, że dostałam koreański makaron, który po prostu uwielbiam, to jeszcze firmy Pringles, która robi najpyszniejsze chipsy. Na co ja czekam? Czas próbować. Nie podglądajcie. To odrażające, nigdy nie widziałem tak niechlujnego jedzenia makaronu. Kogo to obchodzi, jak to się je? Ważne, że makaron jest nierealnie pyszny. Miałam czas, żeby naprawdę delektować się tym przysmakiem. Alex, twoja kolej. Otwieraj sejf. Czeka mnie dziś? O nie, ostry sos tabasco! Współczuję ci, przyjacielu. O, to straszne! Pij, pij, pij! No dobra, skoro prosicie, to będę musiał. Ojej, ale pali! Już płonę, pomocy! Podczas gdy Alex jest w agonii, ja też chcę się dowiedzieć, co czeka mnie w sejfie. Ojej, jakaś magiczna kula. Interesujące urządzenie. Co ona robi? Spróbuję ją dotknąć. Ojej, jest lodowata! Nie mogę jej utrzymać. Kurczę, co ja narobiłam? Jak mi zimno! Dzięki, Marie. Od razu mi lepiej. Dziewczyny, słyszycie mnie? To straszne, one zamarzły. Mam tylko jeden sposób na ratunek. Będę musiał się dla nich poświęcić i wypić całe tabasco. Mam nadzieję, że zapamiętają, kto uratował ich przed odmrożeniami. Dobra, jedziemy z tym. Zaczęło się! Ojej, co się dzieje? Super, bo już myślałam, że na zawsze zostaniemy kostkami lodu. Dzięki, Alex. Dziewczyny, uratowałem was, co oznacza, że będę pierwszy otwierać sejf. No pewnie, dawaj. Dzięki. Sprawdźmy. Fuj, co za smród. To cebula. Mam ją zjeść? To obrzydliwe. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję po pierwszym kęsie. Dobra, zaczynam. Fu, co za ohyda. Już mam dosyć. Ej, zjadaj to. Dobra, dobra, tylko nie krzyczcie. Dlaczego się ze mnie nabijacie? Mam już całą twarz we łzach. To nie jest cebula, to jakaś cuchnąca bomba. Oj, chyba zaraz coś się stanie. Alex, to okropne. Aż mi oczy łzawią. Ale to jeszcze nie wszystko. O nie! Wiem, jak możemy pozbyć się tego smrodu. Musimy tylko zakleić usta Alexa. Właśnie tak.
Fajnie to wymyśliłaś. Tak przy okazji, teraz twoja kolej. Wow, dostałam ogromny różowy tort. To takie słodkie. Nawet nie patrzcie. I tak się z wami nie podzielę. No proszę. Jesteśmy przyjaciółmi. No i co? W tym challenge'u każdy martwi się o siebie. A tort jest naprawdę pyszny. Ona naprawdę się z nami nie podzieli. Mmm, palce lizać. Marie, co tak siedzisz? Otwieraj sejf. O, znowu mam coś magicznego. Zastanawiam się, co to za złoty proszek w tej buteleczce. Ma jakiś taki dziwny zapach. Chce mi się spać. Ciekawe, co to za proszek. Ojej, to proszek powodujący senność. Marie, nie budzi się. Mam tylko jedno wyjście. Ojej, Alex, czemu to zrobiłeś? Inaczej byś się nie obudziła. Ten proszek jest magiczny. No to dzięki. Słuchaj, może uśpimy tę chciwuskę. Nawet wiem, jak to zrobić. Każdy lubi wąchać róże. To genialne, posypię ją tym proszkiem. Gotowe. Pozostaje tylko przekazać prezent. Ta piękna róża jest dla tej pięknej damy z torcikiem. Alex, dziękuję. Co to za zapach? Udało się! Mamy tort! Brawo my! Smacznego! Co tam jest? Stój! Moja kolej na otwarcie sejfu. No dobra. To straszne. Pierwszy raz mam coś jadalnego i to kwaśną cytrynę. Czemu się śmiejecie? Cisza! Nie rozpraszajcie mnie, muszę się nastawić. Widzieliście to? Nawet nie mrugnęłam. Alex, twoja kolej. Sprawdzam. Wow, jaki duży i piękny koktajl. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. I nie tylko jego, ale także wszystkich dodatków. Masz ich tak dużo, wystarczy dla każdego. Nie, dziewczyny, nie róbcie sobie nadziei. Sam to wszystko zjem. Lepiej sprawdź, co masz w sejfie, Emma. Chciałabym, żeby to było coś smacznego. Ojej, tu jest jakiś zegarek. Zastanawiam się, co mam z nim zrobić. Pobawić się? To trochę nudne. Może trzeba go otworzyć? Fajnie, ale to nadal zwykły zegarek. Czemu był w sejfie?
Co z wami? Zastygliście? Wow, rozumiem. Ten zegarek może zatrzymać czas. To jest moja szansa, żeby cieszyć się pysznym koktajlem Alexa. Nawet nie będzie wiedział, kto go wypił. Ale to nie wszystko. Może zażartuję sobie z Marii. Po prostu włożę jej do ust resztę cytryny i to w całości. Mówiła, że wcale nie jest kwaśna. Zobaczymy, co powie tym razem. Nie mogę przepuścić takiej okazji. To będzie niezły ubaw. Mam jeszcze jeden pomysł. Trochę pomaluję Alexa. Będzie wyglądał śmiesznie i głupio. To genialne. Mamy to. Można uruchomić zegar. O! Dlaczego mam w ustach cytrynę? Ej, gdzie mój koktajl? Był tu przecież. A, klaun! Boję się klaunów. Klaun? To ja? Skąd ja mam na sobie tę farbę? Emma, mamy kilka pytań. Muszę spadać. Ha, ja mam klucze. O, daj mi je. Chyba śnisz. Ja zacznę.
Cool.
Wow, to stos żelkowych popitów. Hmm. Jakie piękne. I na pewno smaczne. O tak, zgadza się. Mmm, prawdziwa wyżerka. Ja też chcę trochę. I ja. Ej, odsuńcie się. Auć, to boli, chciwuska. Przecież masz swój sejf. Trzymaj klucz. Dziękuję. Obym miała tyle szczęścia, co Emma. Ciekawe, co tam jest. Nie widzę. Spróbuję zgadnąć po dotyku. Czuję coś śliskiego i zimnego. Aj, to robaki! Tylko nie we mnie, zwariowałaś! O matko, co to za robaki? Skąd one się wzięły? Zróbcie coś z tym! Spokojnie, zaraz wessam je ręcznym odkurzaczem. Uff, już wszystko w porządku. Jeszcze jeden został! Został? O rany! Mia, pospiesz się! Auć, moje usta! Kurczę! A, wyglądają jak ponton, co za ubaw! Lubisz się śmiać? A co powiesz na to? Ha! Co za widok! O, co za ohyda! Brawo, Mia! Niezła jazda! Masz kluczyk. W końcu ja dowiem się, co dostałem. Co tam jest? Ja też chcę zobaczyć. Ej, dziewczyny, wystarczy, to mój sejf. Ciekawe, co się stanie, jeśli wypiję tę miksturę. Chyba nic. What? Ojej, co się dzieje? Aha, jesteś taki malutki. Fajnie. Hej, Mike. Mam świetny pomysł. Możesz tu poskakać jak na trampolinie. Super! Widzę, że ci się podoba. Ekstra! Co jeszcze mogę zrobić? Emma, patrz! Zaraz zrobię coś fajnego.
Bam! Hej, zaraz oberwiesz! Aj, mój palec! Ugryzł mnie! Haha, dostałaś za swoje, dobrze ci tak. Podrzućmy mu robaka, dobra? Będzie niezłe show. Uważaj, robalu, zaraz cię wykończę. Aj! O nie, biedny Mike, on przegrywa. To dopiero początek, zaraz poczujesz moją siłę. Dawaj, dawaj, z lewej, z prawej. A masz, jesteś bez szans. Brawo, Mike! I już po tobie, robalu. Wygrałem. Brawo, jesteś najlepszy. O, chyba działanie mikstury się skończyło. Jestem z powrotem. To było niesamowite. Super, że wróciłeś. Dokładnie. Mogę zacząć? Nie, już zaczynałaś. Podczas gdy oni się kłócą, ja otworzę sejf. O rany, to surowe mięso. Co za ohyda. Nawet nie da rady tego ugryźć. Odpuszczam. A może użyj sztućców, proszę bardzo. Dziękuję. O rany, naprawdę nie chcę tego jeść. Ale będę musiała. Trzymaj się, ty paskudny kawałku mięsa, zamierzam cię pokroić. Oj, chyba przesadziłam. Wy się śmiejecie, a ja muszę to jeść. Fu, co za ohyda. Nie, poddaję się, nie dam rady. No dobra, zobaczmy, co ja mam. Co? Wow, super, ta magiczna różdżka. I co mam z nią zrobić? Ty tak na serio? No trzeba nią machnąć i rzucić zaklęcie. Rzucam zaklęcie. O rany, padnij, to ogień! Czuję, że coś się pali. O nie, to moja koszulka! Wypaliłeś mi w niej dziurę. Dzięki! Co wszystko przeze mnie? Machnij, rzuć zaklęcie! O, co z moją buzią? Yy, ciekawe, co w moim sejfie. Wow, to moje ulubione lody. Absolutnie je kocham. O, tylko coś nie mogę ich wyjąć. Już wiem, wezmę po prostu większą łyżkę. O tak, mam teraz lody na patyku. W ten sposób łatwiej je zjeść. Emma, daj spróbować, proszę. Chyba śnicie. Sama je zjem. Co za wredota. To po prostu jest bardzo smaczne. Oj, jakoś mi się zimno zrobiło. O nie, Emma! Ona zamarzła. Trzymaj, weź różdżkę. Zaraz cię roztopię. No dalej. Od razu mi cieplej. O nie, mam pożar na głowie. Pomocy! To szansa na upieczenie mięsa. Ty tak na serio? Ratuj mnie! O, idealnie. Dziękuję, Emma.
Fajny pomysł. No pewnie. Jaka chrupiąca skórka. Niesamowite. No fajne, ale troszkę nas przerażasz. Spadamy stąd. Ojej, boję się. Mike, zaczynaj. Niech będzie. O jacie, ale fart. Koktajl mleczny. Nikomu go nie dam. Skakuj do mojej buzi, smakołyku. O tak, to jest niesamowicie pyszne. Niam, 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 niam. Nawet o tym nie myśl. To moje. Zaraz dam ci nauczkę, ty chciwusie. O nie, przestań! O, mój koktajl. Mija, zaraz oberwiesz. A! Ratunku! Przepraszam! Podczas gdy oni sobie biegają, ja sprawdzę sejf. Surowa ryba strasznie śmierdzi, to nie do zniesienia. Muszę ją szybko wyrzucić, dopóki nikt nie patrzy. A oto i kosz. Tak w ogóle to wszystko widzimy. O nie, nie zdążyłam. Nie chcę tego jeść. To jest po prostu okropne. Będę wymiotować. Pospiesz się, strasznie śmierdzi. Łatwo ci mówić. Um. O rany! Widzieliście? Rozprawiłam się z nią w mgnieniu oka. A to można wyrzucić. Mija, teraz ty. Nareszcie, ciekawe co jest w środku. Dobra, trzeba otworzyć. Co? Tylko jeden cukierek? To niewiele, ale lepsze niż nic. Mmm, pyszne. O rany, to niesamowite! Spójrzcie na moje ręce! Są pełne cukierków! To jakiś cud! Mogę się poczęstować? No pewnie! Super, dzięki! To takie pyszne! Spójrzcie, też jestem pokryty cukierkami! Świetnie! Emma, też chcesz? Yy, nie, dziękuję. No jak chcesz, dla nas będzie więcej. Mogę zacząć? Pewnie. Dzięki. Wow, to Nutella. To dopiero prezent. Uwielbiam ją. O tak, ja też ją uwielbiam. Trzymaj się z daleka. Może uda mi się jej spróbować językiem. To pierwszy ten lepszy. Ale to jest pyszne. Sorry, Mike. Nie mogę się wręcz oderwać. Zostało jeszcze troszkę na dnie. O nie, moja ręka utknęła w słoiku. Pomocy! Zaraz ją wyciągniemy i jeszcze trochę. Skoro mi nie ma, możemy spróbować Nutelli. Zgadza się. Jest taka pyszna. Aj, moja głowa.
Cześć, Mia, jak się czujesz? Chyba będę miała guza. Ech, Emma, teraz ty. No w końcu, bo już nie mogę się doczekać. O nie, to straszne. Ten ser strasznie śmierdzi. Jak ja mam go ugryźć? O nie. Fuj. Zaraz zwymiotuję. Pomogę ci z tym. Nie, nie trzeba. Proszę. A, Mike. Przepraszam, nie mogłem wytrzymać, to naprawdę zabawne. Jak mogłeś? To w ogóle nie jest śmieszne. Przestańcie się kłócić. Czas otworzyć sejf. Zgadzam się, aż mam gęsią skórkę. Aaaa! Podoba